Siemaneczko moi drodzy, ja jestem Jeerayah i dzisiaj przygotowałem dla was krótki poradnik na start Diablo cztery. Przede wszystkim premiera. Kiedy? Otóż dla osób posiadających wersję Ultimate lub Deluxe będzie to drugiego czerwca o godzinie pierwszej w nocy, natomiast dla osób posiadających wersję standardową będzie to szóstego czerwca również o godzinie pierwszej w nocy. Teraz pierwszy wybór, przed jakim staniemy, będzie to wybór poziomu trudności. Na początku mamy dwa, weterana oraz awanturnika. Awanturnik nie daje nam absolutnie żadnych dodatkowych profitów, wrogowie są bardzo łatwi do zabicia, nie stanowią żadnego tam, żadnej przeszkody, prawda? Dalej weteran, wrogowie są nieco silniejsi, dają dwadzieścia procent więcej punktów doświadczenia oraz dropią piętnaście procent więcej golda, który wy zaczniecie, wybór jest oczywiście wasz. Ja najprawdopodobniej będę zaczynał na awanturniku, żeby wszystko ładnie sobie czyścić. Dopiero gdy moja postać wydropi troszeczkę giru, będzie zadawała więcej punktów obrażeń, wtedy najpewniej na tego weterana zmienię, właśnie głównie dla bonusowego doświadczenia. Chociaż bonusowy gold też jest gitem, no nie? Kolejna rzecz, o której warto pamiętać. W Diablo cztery mamy pięć aktów. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty oraz piąty. Czemu o tym mówię? Otóż każda klasa ma swoją umiejętność specjalną, tak zwaną. I odblokowuje ją w, w, każda w poszczególnym, w różnym akcie. Przykładowo, nekromanta, łotrzyk oraz czarodziejka swoją umiejętność odblokowują w pierwszym akcie. Nekromanta ma w ogóle swoją umiejętność już dostępną od samego początku gry. Druid odblokowuje swoją umiejętność klasową w akcie numer dwa, barbarzyńca w akcie numer trzy. No i przykładowo, jeżeli zaczynacie sobie grę barbarzyńcą, levelujecie sobie w pierwszym akcie, dochodzicie do poziomu na przykład piętnastego, stwierdzacie, dobra, chcę sobie zrobić swoją umiejętność klasową, to wtedy z aktu pierwszego przechodzicie sobie gdzieś tutaj dołem do aktu trzeciego, robicie questa do swojej umiejętności klasowej. No i to już na przykład jak chcecie, wracacie do pierwszego, czy robicie jakieś eventy w trzecim, już jak wolicie. Ale to myślę, że bardzo warto wiedzieć. Następnie mamy ołtarze Lilith. Kolejna bardzo ważna rzecz. Każdy ołtarz daje nam permanentnie na konto jakiś atrybut. I to kolejno. Albo będzie to dwa do siły, albo dwa do inteligencji, albo dwa do, do zręczności, albo dwa do siły woli. Permanentnie, czyli na zawsze. Czyli każda wasza kolejna postać, jaką stworzycie, będzie miała większe współczynniki, czyli będzie silniejsza i tak dalej. Oczywiście ta wasza główna postać też to dostaje. <clears throat> Następnie eliksiry. Też kolejna ważna rzecz, o której warto pamiętać, ponieważ oprócz jakichś tam buffów, które dany eliksir nam daje, przykładowo zredukowanie cooldownów naszych umiejętności, każdy daje pięć procent więcej doświadczenia przez trzydzieści minut. Eliksiry są stosunkowo łatwe do wykrafcenia u alchemika. Pamiętajcie o tym, ponieważ wiadomo, więcej expa, szybszy level, szybszy level, lepsza postać i tak dalej, i tak dalej. Najważniejszym natomiast aspektem według mnie jest build naszej postaci.
Warto sobie przed startem gry poczytać, jak już wybierzemy sobie postać, poczytać o danych umiejętnościach, co robią, gdzieś tam sobie ten build zaplanować, żeby wiedzieć, co do czego dawać. Bo wiadomo, lepszy build będzie szybciej czyścił niż build po prostu słaby. Dodatkowo tutaj możecie sobie przeczytać paragony, jak wyglądają, zobaczyć tablicę poszczególnych klas postaci. Bardzo fajna sprawa. Ja oczywiście wszystkie potrzebne linki w opisie Wam umieszczę, że będziecie mogli sobie sami to wszystko ładnie posprawdzać. Ja na premierę będę streamował na Twitchu, więc jeżeli macie ochotę, zapraszam do siebie w piątek o godzinie pierwszej w nocy. Jeżeli chcecie sobie z kimś pograć, również zapraszam na Discorda, żeby się tam z kimś zgadać lub jeżeli szukacie gildii. Tyle ode mnie dzisiaj. Dziękuję bardzo za uwagę. Do następnego filmiku. Cześć!